Kurwa, gdzie jest gabinet tego psychologa?
Strasznie nie lubię, jak ktoś patrzy na mnie z góry. Proszę się umówić na prywatną wizytę.
Czekaliśmy na pana.
Ja to się strasznie boję tej sztucznej inteligencji.
Co za dziwny koleś. 400 zł skasował. Może nie powinienem tego robić, ale...
Pod każdym prywatnym gabinetem w mieście naklejam ogłoszenie, że u ciebie jest o połowę taniej.
No, gabinet gotowy. Jaki masz pan problem? No widzisz pan, jaki ze mnie fachowiec?
Tato, przyszedł pan na kontrolę.
O kurwa. Już jest! Oficjalny sklep Janusza. Hit sezonu. Książka Żywot Janusza. Ponad 270 stron świetnej zabawy z premierowymi historiami, które ciężko byłoby sfilmować. Limitowane klapki ze złotym napisem Prima Sort stworzone we współpracy z firmą Kubota, którymi zakasujesz wszystkich. A, i jeszcze jedna sprawa. Nie oszukujmy się. Każdy powinien mieć u siebie w szafie eleganckie, wyjściowe białe skarpety. I takie są u mnie w sklepie. Wejdź na sklep czwartafala.pl i pokaż, że cię stać.
Proszę pana, jestem przedstawicielem Polskiego Towarzystwa Psychologicznego i mam poważne obawy, że wykonuje pan swój zawód nielegalnie. Poproszę dyplom ukończenia studiów, dokumenty zaświadczające odbycie stażu zawodowego i kopię wpisu do Regionalnej Izby Psychologów.
O kurwa. Mam nadzieję, że Piotr z dobrego źródła wziął te papiry.
Tak jak myślałem. Wszystko w porządku. Pana siedziba to wygląda jak taka typowa placówka, która ma umowę z NFZ-em. Jest teraz tylu szarlatanów, że nie nadążam im spraw zakładać. Wie pan, jaki jest mechanizm?
No wiem, no.
Proszę pana, przepiękny, nowoczesny biurowiec w jakimś centrum miasta, wypacynkowany goguś, jakieś lewe filmiki na TikToku wrzuca i co? 1000 złotych za wizytę bierze.
No tak, teraz tych oszustów to jest pełno.
Także przepraszam kolegę za zamieszanie, kontrolujemy wszystkich po kolei. Lecę dalej.
No to wszystkiego dobrego, kolego. Niech pan ściga tych oszustów, co chleb prawdziwym fachowcom odbierają. Człowiek tyle lat się uczył, a potem ubiegnie go jakiś cwaniak bez kwalifikacji.
Święte słowa. Do widzenia.
Ło, ale żem się wystraszył. Ale teraz to już mnie nic nie zatrzyma. <laughs> Nie możesz obwiniać tylko swojej kobiety. Przez 20 lat mojej kariery naukowej zrozumiałem, że w takich sytuacjach winne są zawsze dwie osoby. Żona i jej matka. <laughs> 200.
Panie psychologu, to aż mi głupio przychodzić z tym do pana, no ale ja już sobie po prostu z tym nie radzę.
Od tego tu jestem, żeby od takich jak pan zedrzeć kupę, żeby od takich jak pan zedrzeć kupę formalnych stwierdzeń, stereotypów, problemów i dotrzeć do sedna problemu. Niech pan mówi.
No ciężko pracuję, czasem nawet 7 dni w tygodniu. Mam własną firmę, dorobiliśmy się pięknego domu, dwóch samochodów, salonu, dzieci są na najlepszych uczelniach, w czasy 4 razy w roku, a ja w domu słyszę tylko ciągle jakieś przytyki i problemy, przytyki i problemy, żebym ja jeszcze pił. Ale ani ja nie piję, nie palę żadnego hazardu, żadnych bab na boku, a któregoś dnia wchodzę do domu, a tu żona przygotowała mi listę zarzutów do mnie. Pan słucha. Że nie zrobiłem jej niespodzianki na rocznicę, że nie lajkuję zdjęć jej matki na Facebooku, że nie mam fajnego hobby, że jej koleżanka to obejrzała z mężem 2 seriale w jeden weekend, a my to tylko jeden odcinek, że jestem przewidywalny. No niech pan spojrzy, co tu jeszcze jest.
Mam wiadomość dla pana żony.
Przekażę. Dzień dobry.
Dzień dobry, co pana sprowadza?
Jestem ojcem czwórki dzieci. Przyszedłem poleżeć. Ile za godzinę się liczy?
Jak od pana 50 zł, niech stracę.
Proszę mi obudzić za 3 godziny.
Ach, kolejny umęczony chłop. Przyniosę panu browarka na koszt firmy. Pieniądze ma ze sobą?
No ma.
Wody się napije?
Tak, poproszę.
To będzie 50 zł.
Drogo trochę.
To nie hipermarket, tylko poważny gabinet psychologiczny. Jak chce tanio i byle jak, to zapraszam na NFZ.
Nie no, wiadomo.
Co się dzieje? Jaki kurwa jest problem?
No panie psychologu, bo ja jeszcze nigdy nie robiłem tego.
Czego?
No tego no. No wie pan.
Nigdy cimci rimci?
Nigdy.
Żadnego teges meges?
No nie.
Nic nie ukułeś?
Mm-mm.
Ani trochę nie wyczochrałeś?
Nawet grama.
Żadna cię nie dopuściła do miodu? W życiu żeś nie wszedł na kocioł? Żadna nie pogłaskała szynszyla? Żadna nie wypolerowała torpedy?
No niech mnie pan już tak nie męczy.
Na pewno żadna nie tarła lampy Aladyna?
A niepotrzebnie tu przyszedłem.
Nie no, pomału, coś zaradzimy.
No bo wie pan, no ja nieśmiały bardzo jestem.
Czekaj pan. Idź pan pod ten adres. Parę razy żeśmy byli z kolegami po jakichś wieczorach kawalerskich. Podobno cały czas się tam biznes kręci. Weź 300 i pytaj o Angelikę.
No i ona mi pomoże?
Chłopie, pomoże to mało powiedziane. To jest artystka w swoim fachu. Jak byłem u niej, to pokazała mi takie triki, że mały palec od nogi zaszedł mi na tego dużego.
Czyli to są dobre referencje, tak?
Bardzo dobre.
Okej, ale to mam kupić jakieś kwiaty? Albo bombonierkę?
Kurwa, beznadziejny przypadek. Nie, nic nie trzeba kupować, weź tylko pieniądze.
Ta jest.
Panie psychologu, jak namówić żonę na pieska?
Porządnie się umyj, włącz na romantyczny film, na przykład Znachora, kup dobre wino takie co najmniej za 15 zł. Jak już się trochę opije, to zacznij ją rozbierać.
Ale ja chcę kupić pieska, takiego małego jak ten.
A, kurwa, no to se kup tego pieska, ja pierdzielę. 200 zł.
Proszę pana, ciężko pracuję. Coraz częściej się kłócę z żoną.
A o co się kłóci ta?
No głównie o to, że wcześniej przed ślubem poświęcałem jej więcej czasu, a teraz zwyczajnie nie mogę, no bo rozkręcam firmę. Coraz więcej pracuję. Mój dziadek jest po wypadku, więc 2 razy w tygodniu zawożę go na rehabilitację. Kobita nie ma prawa jazdy, więc ją wożę i odbieram dzieci z przedszkola, a ona mi robi awantury, że kiedyś to byłem romantyczny, przyrządzałem spontaniczne, pyszne kolacje, czy wychodziliśmy do kina. Ja jej tłumaczę, że śpię po 5 godzin dziennie i po prostu nie wyrabiam na zakrętach. A ona mi mówi, że dla chcącego to nic trudnego.
Proszę pana, nie trzeba się doszukiwać winy tylko w swojej partnerce, ale też krytycznym okiem spojrzeć na siebie. Trzeba zachować zdrowy balans między pracą a związkiem. Kobieta ma też swoje potrzeby emocjonalne. Może brakuje wam szczerej rozmowy.
Poważnie?
Ja se robię. Trafiłeś pan na jebniętą babę i to wszystko. Znam, kurwa, ten typ. Apartament w Dubaju byś taki kupił, a ona miałaby jeszcze jakieś ale. Za dobry pan jesteś. Recepta jest prosta.
Jak?
Wyjdź pan z domu, trzaśnij drzwiami, wróć pijany i nie mów, gdzie byłeś.
No i tak zrobię. W weekend wyjdę z kolegami na 2 piwa.
Właśnie nie. W środku tygodnia wyjdź i tak się masz schlać, że na czworaka do domu masz wrócić, rozumiesz? A jak się kobieta będzie pytać, gdzie byłeś, to masz jej powiedzieć, żeby tak się nie interesowała, bo kociej mordy dostanie.
No ale ona będzie krzyczeć.
No wiadomo. Pierwszego dnia będzie się darła, a następnego dnia ci ugotuje rosołu na kaca.
No nie wiem.
Ale ja wiem, posłuchaj gościu, z kobietami to tak jest. Jak jest za dobrze, to jest źle. Niech się zastanawia, gdzie byłeś, z kim byłeś, co robiłeś.
No dobra, tak zrobię.
To jest porada z życia wzięta, a nie wyuczona na studiach, to będzie ciut drożej.
No nie wiem, nie wiem.
Dobra, panie, robimy tak. Zagramy w papier, kamień, nożyce. Jak pan wygrasz, masz konsultację za darmo. Jak ja wygram, płacisz pan podwójnie, czyli 400.
No dobra.
Uwaga, raz, dwa, trzy. <laughs> Haha, żartowałem. 400 się należy.
No dobra, dobra.
100, 200... Kurwa. Ile ja już małżeństw uratowałem.
Ej typy, ej ty, k***a, masz jakiś problem, ej?
No to ja chyba powinienem zapytać, czy masz jakiś problem.
To masz problem, czy nie masz problemu?
No nie mam.
No i k***a, bardzo dobrze, ej.
Panie psychologu, przyszedłem, bo miałem straszne dzieciństwo.
Zaraz zobaczymy. Najpierw zrobimy mały test. Pamiętasz pan 13 posterunek i gumy kulki po 10 groszy?
No pamiętam.
To miałeś pan zajebiste dzieciństwo.
O, w sumie, no, dziękuję bardzo. Ile się należy?
A o tyle.
Nie no, za dużo, no co to ile jest?
Panie, panie, nic panu nie jest, idź pan w cholerę, bo blokujesz pan miejsce innym. Wypad. Po co pan znowu do mnie przyszedł?
No po to samo co zawsze, no. Kobieta mnie gnębi, co panu będę mówił. Jeżdżę na tirze, wracam w piątek w nocy, a ta się drze od soboty rano, żebym trawę skosił. Jakby ta trawa nie mogła poczekać, aż się wyśpię. I tak co weekend coś wymyślą.
Ech, tak to jest z tymi kobietami. Ja też nie mam letko. Napijmy się.
Panie, ja znowu stąd wyjdę nawalony?
Niektórych problemów nie da się rozwiązać na trzeźwo.
Lej.
I zrób tak, jak ci mówię. Jebnij pięścią w stół i powiedz, że takich jak ona, co ty możesz mieć 20 jednocześnie.
A jak to się fachowo w psychologii nazywa?
To jest syndrom jebnięcia pięścią w stół.
Do drugą nóżkę.
Biznes jak złoto, ale kurwa, no nie powiem, trzeba się namęczyć. Chyba za długo mi schodzi z jednym pacjentem. Muszę zejść poniżej minuty na osobę. Teraz następnego gagatka to ekspresowo załatwię. Zrobię z niego głupka i jeszcze mi zapłaci. <laughs>
Panie psychologu, no chyba mam coś źle w głowie.
Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy, hej, hej, la, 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 hej, hej, elektryczne gitary. Jak żeś pan przyszedł tu pośpiewać, to ja nie mam czasu na takie rzeczy. 200 zł się należy i nie blokuj kolejki.
No ale...
Ale, Aleksandra, ale ładna. Jebnięty jakiś czy co?
Chciałbym ci powiedzieć, że...
Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Klasyka disco polo, no super. A teraz wypad.
No ale ja naprawdę mam problem. Czy jest jedna rzecz, dla której warto żyć?
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Hip-hop i nie zmienia się nic. Jak chcesz śpiewać, to na karaoke wypad.
A idź pan w cholerę.
A spotykałeś się z jakąś kobietą?
No miałem kiedyś taką koleżankę, chodziliśmy do kina, do restauracji, takie tam. I ona ze 3 razy jak ją odprowadzałem, to mówiła, żebym wszedł do niej do mieszkania, to jej pusia się ucieszy. No ale ja mam alergię na sierść, tak za każdym razem odmawiałem. No to w końcu kupiłem jej karmę dla kotów, taką lepszą w prezencie, bo mi było już głupio, nie? A ona powiedziała, że nie ma żadnego zwierzątka. Stuknięta jakaś jest, czy co? Nie wiem, co o tym myśleć.
Matko i córko. O, wreszcie jakaś kobitka. <laughs> Do rozmowy trzeba będzie się chyba rozebrać. Czym mogę służyć?
Tyś kazał mojemu chłopu iść się opić w środku tygodnia? Ty łajzo zapluta! 10 tysięcy w kasynie przegrał! Mendo bez mózga! Jak ci walnę w ten tępy łeb, to zobaczysz! A masz! A masz! I jeszcze raz!
Już myślałem, że mi chociaż raz się udało. Ała! <laughs> Ojej, ała!
Wejdź na sklep czwartafala.pl i zamów sobie książkę Żywot Janusza, limitowane klapki Prima Sort, skarpety prawdziwego Janusza i zapachy samochodowe. My ze swojej strony zrobiliśmy wszystko, żeby były to produkty jak najwyższej jakości, a Ty, kupując w naszym sklepie, wspierasz naszą twórczość. Dziękujemy.